Cześć kochani, Zdrowa Baba z tej strony. Przychodzę dzisiaj do Was z rozkładem, czy to jest miłość Twojego życia, czy to jest miłość mojego życia. No właśnie to pytanie każda z nas, każdy z nas sobie zadaje. Dzisiaj mamy jak zwykle trzy rozkłady oznaczone cyframi 1, 2 i 3 i troszeczkę w innej formie będą trzy karty Tarota i trzy karty anielskie. Tak troszeczkę inaczej zrobiłam, żeby było bardziej anielsko w te walentynki, kochane moje. Odłożę sobie na bok rozkład z numerem 3, odłożę na bok rozkład z numerem 2 i przejdę do jedyneczki. Dobrze, oczywiście jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to zatrzymujcie proszę i ja już tutaj rozkładam jedyneczkę. Zaraz podejrzę, czy wszystkie karty są ładnie widoczne. No wydaje mi się, że tak. No dobrze, i cóż tam, kochane moje? Jeżeli wybrałaś rozkład 1, to cóż my tutaj mamy? Mamy królową monet, mamy czwórkę kielichów, mamy wisielca. No więc przejdźmy do rzeczy po kolei. Królowa monet podpowiada, że powinnaś korzystać z życia, powinnaś korzystać z dóbr materialnych, powinnaś oczekiwać prezentów, powinnaś z radością te prezenty przyjmować, tak? Nie powinnaś z kolei pozwolić, aby ktoś tobą, kochana moja, manipulował, a tak mogło w związku u Was właśnie być. Ktoś mógł tobą troszeczkę manipulować i tak naprawdę byłaś dla niego w tym związku, jesteś dla niego w związku taką drogą osobą, tak? On w sercu postrzega Cię, czy ona, jeżeli słuchają mnie panowie, on w sercu postrzega Cię jako taką drogą osobę, a nie jako taką osobę, wiesz, w której jest zakochany bez pamięci, w której no, dłuży się niesamowicie, tak? Jemu jest wygodnie, jemu jest dobrze. Poza tym Nie do końca dostrzega w Tobie wszystkie Twoje zalety, nie do końca docenia to, co od Ciebie dostaje. On chciałby czegoś innego, tak? To, co jest, to jest, jest mu tak wygodnie, ale chce czegoś więcej, tak? Coś innego go kusi. Wydaje mu się, że w waszym związku jest jakieś takie znudzenie, monotonia, jakaś taka stagnacja i tak jak tutaj widzimy na tej karcie, tak, że patrzy tak na te trzy kielichy, które są przed nim, w których są Twoje uczucia, w których są relacje z Tobą, a gdzieś tam z tyłu głowy mu ten całkiem inny miłosny kielich buja, że tak powiem, zaburza mu to, zaburza mu po prostu te relacje z Tobą, tak? On postanowił odłożyć na pewien czas jakieś działania, potrzebuje zatrzymać się, prawdopodobnie bardzo mocno analizuje ten związek, jakoś przewartościowuje pewne sytuacje, pewne rzeczy, staje na rozdrożu i zdaje sobie sprawę z tego, że może Ciebie stracić, tak? Jeżeli faktycznie nie przyłoży się do tego związku, jeżeli nie zachowa balansu, to zdaje sobie sprawę z tego, że może stracić tę Waszą relację, może stracić Ciebie, ale tu waha się cały czas, tak? Stara się spojrzeć na wszystko właśnie z innego punktu widzenia, tak? No gdzieś mu tutaj cały czas z tyłu głowy ten jeszcze jeden kielich siedzi. Także kochana moja, jeżeli wybrałaś jedynkę, to karty mówią, że nie jest to do końca miłość Twojego życia. I zobacz, anielskie karty podpowiadają Tobie do startu gotowy, ruszaj. Teraz jest doskonały czas na skok i złapanie pragnienia Twojego serca, tak? Idź naprzód. Twoje modlitwy zostały wysłuchane, a pozytywne oczekiwania spełnione. Zajmujemy się tą sytuacją razem z Tobą od samego początku, nieustannie strzegąc Ciebie i wszystkie zaangażowane w nią osoby. Krocz dalej swoją ścieżką, bo zaprowadzi Cię ona naprawdę daleko. I wiosna, Twoje marzenia spełnią się, gdy rozkwitną kwiaty. A więc, kochana moja, Zastanów się, zastanów się, bo karty tutaj jednoznacznie mówią, że to nie jest ta osoba Ci przeznaczona, to nie jest ten upragniony, to nie jest ten jeden jedyny, to nie jest ten bratni płomień, to nie jest ta niesamowita miłość. I karty podpowiadają, zamknij pewien etap, wybierz i bądź gotowa na coś wspaniałego. I to całkiem niedługo. Całkiem niedługo, kochane moje, bo pomimo tych śniegów i mrozów, które są teraz na zewnątrz, to jeszcze chwilka i rozkwitnie wszystko wokół, tak? Ta wiosna do nas przyjdzie, zima się skończy i dla Ciebie informacja, bądź gotowa i ruszaj, tak? Odetnij się od tego, co Cię dołuje, odetnij się od tego, co Cię, kochana moja, tłamsi, odetnij się od tego, kto Cię nie docenia, bo jesteś warta o wiele więcej. Bardzo Wam dziękuję, kochane moje. Bardzo proszę o komentarze, czy to z Wami rezonowało, czy to z Wami współgrało. I już sobie tutaj sprzątam jeden rozkład i przejdźmy do rozkładu numer 2. Jeżeli wybrałaś dwójeczkę, cóż tutaj mamy? I karty anielskie. Dobrze. Kochana moja, jeżeli wybrałaś dwójeczkę, Tarot nam tutaj podpowiada król mieczy, królowa buław i eremita i pustelnik, tak? Król mieczy i królowa buław. Powiem Ci, bardzo, bardzo namiętny, że tak powiem, związek, pełen ogólnie pomyślności, bo król mieczy podchodzi do życia dość logicznie i racjonalnie. Dla związków król mieczy to pomyślność, to również takie dobre decyzje finansowe. Także to wiesz, to jest taki mężczyzna, może mieć takie troszeczkę złośliwe niekiedy poczucie humoru, tak? Takie wiesz, taką lekką zgryźliwość, że tak powiem, ale nie do końca to jest nieprzyjemne, po prostu taki właśnie może być, tak, ten król mieczy. Może być od Ciebie troszkę starszy, może być w tym samym wieku, ale na przykład może być wdowcem, rozwodnikiem, tak, czyli kimś, kto już jakiś związek miał. A królowa buław to kobieta namiętna, to kobieta, która żyje dla takiego, wiesz, miłosnego romansu, która podąża przede wszystkim za swoją pasją, za swoją seksualnością, za głosem serca. Ona się nie zatrzymuje w połowie drogi. Może to być również tutaj informacja dla niektórych z Was, że ten Wasz związek, tak? Może być tak, że to jest wymienna energia, tak? Czyli to Ty jesteś bardziej tą osobą tak charakterologicznie, że tak powiem, przypisaną bardziej do króla mieczy, tak? A Twój partner może być właśnie tą osobą bardziej namiętną. Dla niektórych z Was może być, kochani, tak, że nie po raz pierwszy się spotykacie, ponieważ w karcie tutaj królowej buław jest ta kochanka, jest również ex, tak? Także albo możecie być po prostu kochanką jeszcze lub Wasz partner może być Waszym kochankiem, bo któreś z Was może być jeszcze w związku, tak? Tak jak mówię, no król mieczy to przede wszystkim ktoś już rozwiedziony, ale królowa niekoniecznie, prawda? Więc tutaj ktoś jeszcze może być dodatkowo, ale może to być właśnie informacja, tak jak powiedziałam, że nie po raz pierwszy na swojej drodze stanęliście sobie, nie po raz pierwszy to uczucie ponownie Was złączyło i ponownie przeżyliście ten płomienny romans, tak? Czyli jest między Wami olbrzymia pasja, jest między Wami bardzo silne przyciąganie, takie erotyczne, takie emocjonalne, tak? Zdaje się Wam, że znacie się po prostu od dawien dawna, czujecie się wspaniale w swoim towarzystwie. I pokazuje się tutaj jeszcze karta pustelnika, a więc informacja, że nie do końca jesteście pewni swoich uczuć nawzajem, nie do końca Czujecie to, że możecie być razem, tak? Nie jesteście, jesteście odrobinę różni i wydaje się Wam, że nie do końca jesteście tak idealnie dopasowani. Pustelnik właśnie podpowiada o tym, że macie lub jedno z Was ma takie pragnienie, aby chwilowo odciąć się od świata, aby pobyć w samotności, aby zgłębić tajniki swojego serca, tak? To jest taka potrzeba skupienia na sobie. Może to być również taka chwila na znowu oddalenie, tak? Bo tutaj między Wami jest bardzo iskrzy, tak? I może być tak, że jedno z Was jest bardzo namiętne, drugie z Was ma ten ostry języczek, tak? I niekiedy coś tam może uszczypliwego powiedzieć nawet w żartach, niekiedy już zaiskrzy nie w tę stronę, w którą powinno, tak? Więc tak Wy może tak się zderzacie ze sobą, zderzacie i te iskry lecą, i te iskry namiętności, i te iskry, jeżeli chodzi o jakieś takie przepychanki słowne, tak? I tutaj właśnie jest potrzeba tego uzdrowienia wewnętrznego, tak? Tego odnalezienia siebie, tak? Tego takiej nawet medytacji, tak? Takiego zatrzymania i zastanowienia się, czego ja naprawdę od tej drugiej osoby oczekuję. I karty anielskie podpowiadają Ci, kochana moja, umacnianie. Jesteś silniejsza niż Ci się wydaje. To dla Ciebie bezpieczne, aby być silnym. Akceptacja. Spójrz na siebie i innych ludzi oczami aniołów z bezwarunkową miłością i akceptacją. W ten sposób inspirujesz i wyzwalasz w każdym człowieku jego najwyższy potencjał. I najlepszy czas. To dobry czas dla Ciebie, by ruszyć naprzód. A więc właśnie, kochani moi, musicie tutaj jak gdyby spojrzeć w głąb siebie, tak? Spojrzeć w głąb siebie i zobaczyć ten wasz burzliwy, prawdopodobnie, no bardzo pewnie namiętny i emocjonujący związek, tak? Pełen namiętności, ale również, tak bym powiedziała, po włosku jest między wami, tak? Jest głośno, jest z pasją, jest z olbrzymią miłością.
Ale głośno, ale głośno, o tak bym to nazwała. I dobrze jest tutaj właśnie zastanowić się, czy tego chcecie, bo wygląda na to, że to jest miłość waszego życia, tak, że a przynajmniej wspaniale zapowiadający się związek, tak, bo i karty anielskie podpowiadają, że jeżeli umocnisz się wewnętrznie, tak, tutaj właśnie w tym pustelniku, jeżeli zaakceptujesz inność swojego partnera, zaakceptujesz to, że jesteście różni, tak, że jedno z Was jest troszeczkę uszczypliwe i spokojne, a drugie jest takie właśnie namiętne, pełne pasji i pewnie głośne i chcące dominować, to jest to najlepszy czas właśnie na wasz związek. No, bardzo fajne, bardzo ciekawe czytanie. Dobrze. Bardzo Was, kochane, proszę o komentarze. Dobrze. I przejdźmy do rozkładu trzeciego. Cóż tam w rozkładzie trzecim słychać? Och, tu jakieś smutki, smuteczki. Dobrze, kochana moja, jeżeli wybrałaś rozkład trzeci, to mamy tutaj piątkę monet, czwórkę mieczy i dwójeczkę monet. W związku, w Twoim związku, w Waszym związku, w tej chwili czujesz pewne oddalenie. Masz wrażenie, że jest Was coraz mniej w związku. Może to być takie faktyczne oddalenie, czyli możecie nie być blisko siebie i może Wam coś po prostu jak gdyby z zewnątrz przeszkadzać w tych kontaktach. To nie musi być ostudzenie miłości, to nie musi być to jakieś te zmagania emocjonalne, tak? To nie muszą być jakieś problemy w związku, ale to może być właśnie takie fizyczne oddalenie z tego względu, że jesteście daleko od siebie i coś nie pozwala Wam, nie wiem, często spotykać się, często rozmawiać, tak? Mogą być jakieś siły wyższe, że tak powiem, dla niektórych z Was, ale dla tej drugiej części, która mnie ogląda, może być właśnie tak, że jakieś takie ostudzenie emocjonalne w tym związku Waszym się pokazuje, tak? Mogą być właśnie jakieś problemy. Możecie może Wam się wydawać, że jakby jest Was coraz mniej, tak? Jesteście niby razem, mieszkacie na przykład ze sobą albo spotykacie się często, ale jest Was jakby w tym związku coraz mniej i Was, i tej drugiej osoby, tak? Albo tak jak powiedziałam, dla niektórych jest to po prostu jakaś przeszkoda zewnętrzna, bo na przykład pracujecie w różnych porach, albo jest ktoś jeszcze, tak? Kto, nie wiem, tamten telefon ma pod kontrolą, tak? Dodatkowo. No tak też się dla niektórych, w niektórych związkach, kochani moi, zdarza, że ktoś tam jeszcze dodatkowo oprócz tej zakochanej dwójki jest obok, tak? I coś zaczyna być właśnie odkładane na potem, że tak powiem. Coś nie realizuje się, nie ma tego progresu, tak? Jest jakaś taka stagnacja, jest taka chęć, nie wiem, odpoczęcia nawet od siebie, tak? Albo chęć po prostu odpoczęcia ogólnie, tak? Potrzeba jakiegoś urlopu przymusowego, albo jest urlop, znaczy takiego urlopu nieprzymusowego, tak? Albo jest urlop przymusowy i wtedy są jakieś takie, wiecie, no zastoje, nie wiem, emocjonalne, tak? Bo człowieka coś tam dobija, coś dołuje. Piątka monet też może mówić o tym, że jest jakieś zubożenie w sferze finansowej i tutaj te kłopoty, właśnie ten czas dla siebie, te przemyślenia, to odzyskanie sił, to może być właśnie, to może chodzić o to, tak, że są jakieś problemy finansowe i to automatycznie zaczyna przekładać się, zaczyna rzutować na jakieś, na te sprawy po prostu, na te sprawy miłosne. Niemniej jednak to jest w tej czwórce mieczy to również informacja, tak jak powiedziałam na początku, o odkładaniu czegoś na potem, czyli prawdopodobnie jakiejś decyzji, bo tutaj w dwójce monet, w dwójce pentakli właśnie mamy również decyzję. Powiem Wam, że tutaj dla niektórych może być taka chłodna sypialnia, tak? Może być właśnie ten brak seksu spowodowany albo tym oddaleniem emocjonalnym, albo tym, że po prostu fizycznie jesteście daleko od siebie i na tę fizyczną miłość po prostu nie ma no nie ma miejsca, tak? Tak jak powiedziałam, tutaj przed Wami jakieś wybory, tak? No, przed tą osobą być może, może również przed Tobą, kochana moja, to już wiesz najlepiej, tak? Czy to przed Twoim partnerem, czy przed Tobą. Jakieś wybory, jakaś pokazuje mi się tutaj taka dwutorowość, tak? Także no może być tutaj właśnie, może być tutaj jeszcze ktoś inny, kto jak gdyby przeszkadza, tak, w Waszych kontaktach. Tu mi się właśnie pokazuje to żonglowanie tymi nastrojami, żonglowanie jakąś miłością do dwóch osób nawet, tak, może być. A więc nawet jeżeli czujesz się, czy czułaś się w tym związku bardzo fajnie, czas jakiś temu, a teraz zauważyłaś pewne oddalenie, to no nie wygląda na to, żeby to była faktycznie miłość Twojego życia, żeby to był mężczyzna Tobie przeznaczony, mężczyzna Twojego życia, chyba że wybierze tutaj w 100% Ciebie, Twoją miłość, Twoją osobę, ale pamiętaj, co podpowiadają też karty anielskie. Karty anielskie mówią, jesteś tego warty, wiedz, że zasługujesz na otrzymywanie wszystkiego tego, co dobre, na wszelkie sposoby. W tej chwili jest idealny termin, właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, aby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, by odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. I nic na siłę, kochana. Przestań starać się wszystko kontrolować, a otworzą się przed Tobą wszystkie drzwi. No właśnie, także karty anielskie podpowiadają nic na siłę, tak? Nic na siłę. Jeżeli on cały czas się waha, jeżeli dzwoni tylko wtedy, kiedy mu wygodnie, jeżeli nie stawia Ciebie na pierwszym miejscu, jeżeli żongluje tutaj tymi uczuciami, no i fakt, niekiedy jest bardzo przyjemnie, a potem jak gdyby szala przeważa się na drugą stronę i już przyjemnie jest mniej, to może, kochana, właśnie nic na siłę. Jesteś warta tego, co najlepsze i nie zapominaj o tym.
Przepiękne karty anielskie przede wszystkim dla Was wszystkich, które wybrałyście trójeczkę. Bardzo Was proszę, kochane moje, o komentarze, bo bardzo lubię Wasze komentarze. I cóż, życzę miłych walentynek. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze i całuję Was. Zdrowa Baba i Tarot pozdrawia. Pa, pa.